Okej. Cześć, witajcie w P jak Programowanie, a to jest kolejny film o programowaniu na Androida. W tym filmie poznamy komponent ImageView i nauczymy się otwierać przeglądarkę z ustalonym adresem z naszej aplikacji. Będziemy do tego używać biblioteki Intent. Celem naszym na ten i na kilka następnych filmów jest stworzenie aplikacji, która po otwarciu najpierw pokaże taki ekran startowy pokazujący producenta aplikacji, a po kilku sekundach, jeszcze po wcześniejszym odtworzeniu muzyczki, otworzy się prawidłowa aplikacja. Na razie wygląda tak, ale myślę, że ją później będziemy mogli jeszcze rozwinąć. Jak się będzie wyświetlał ekran producenta i się wciśnie w obrazek, powinna się otworzyć przeglądarka z jakąś stroną, na przykład Google. Ok. Także my w tym filmie zrobimy jedynie część tego. Zrobimy taki layout, gdzie tu będzie obrazek i tu będzie taki tekst. I po wciśnięciu tego obrazka ma się otworzyć przeglądarka. Na razie mam taki prosty, przygotowany prosty layout. Zamieniłem tutaj relative layout na linear layout i ustawiłem jego orientację na pionową, czyli na vertical. Wcześniej chyba nawet nie pisaliśmy tego parametru, chociaż jest on ważny. Domyślnie on jest horizontal, czyli poziomy, ale jeżeli my chcemy zmienić go na pionowego, no to musimy już go wpisać. Ok. Teraz chcielibyśmy, aby to było wyśrodkowane. Aby wyśrodkować jakiś element w linear layout, nie możemy po prostu go przesunąć. Musimy dodać mu parametr gravity. Wpiszmy sobie Android Layout Gravity i wybierzmy Center. No jak widzicie, pięknie się do środka przyczepiło. Tak, to mówi o tym, która część tego layoutu ma go przyciągać. Czy lewa strona, czy prawa, czy góra, czy dół, czy środek, czy nie środek i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, teraz dodamy sobie ImageView. Zrobimy to poprzez przeciągnięcie po prostu ImageView nad nasz tekst, w moim przypadku P jak programowanie. Jak mamy zaznaczony ImageView, przejeżdżamy do zakładki Source i wciskamy tutaj trzy kropeczki. Zanim jednak to zrobimy, musimy skopiować sobie do folderu naszej aplikacji App Compilation, tam, czy tam jakaś wasza nazwa aplikacji, Source Resource, musicie skopiować obraz. Najlepiej w PNG, z rozszerzeniem PNG albo JPEG.
No, najlepiej jest do Drawable XHDPI i najlepiej, żeby ten obrazek był jak największy i miał jak największą rozdzielczość. Dzięki temu będzie wyglądał bardzo ładnie. Wciskamy więc trzy kropeczki, wybieramy nasz obrazek, tu mamy podgląd i wciskamy OK. Pięknie się nam wyświetla, pojawia nam się tutaj nasz obrazek. Chcielibyśmy jednak, żeby był troszkę mniejszy. Proponuję troszkę pokombinować, używając parametru layout weight, który poznaliśmy w którymś z poprzednich filmów. Metodą prób i błędów doszedłem do rozwiązania, które wygląda w następujący sposób. Tu w parametrach TextView wpisujemy 3, a w parametrach obrazka wpisujemy 1. Jeszcze jedną rzecz musimy zmienić. Nie gravity, przepraszam, tylko weight. Musimy zmienić jedną rzecz. Musimy zmienić layout height na match parent. Dzięki temu lepiej się będą dopasowywać. Jak widzicie, pięknie to wszystko działa. Teraz chcielibyśmy, żeby nie było widać tego obramowania. Zróbmy tak, żeby tło było czarne. Aby to zrobić, wybieramy tutaj, szukamy rozpoczęcia linear layout, szukamy jego parametrów i w którymś miejscu wpisujemy parametr background. I tutaj może być to albo obrazek, albo kolor. Jeżeli chcemy kolor, wpisujemy hash i następnie w szesnastkowym układzie wpisujemy kolor, jaki chcemy uzyskać. Czarny, z tego co pamiętam, to jest 6.0. Dobrze pamiętałem. Teraz chcielibyśmy zmienić kolor tego tekstu na biały, żeby był lepiej widoczny. Robimy to poprzez wpisanie tutaj text color i tutaj musimy ustawić tym razem na biały, czyli 6 literek F. F, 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 F. O, no i jak widzicie, bardzo ładnie to wygląda. Teraz chcielibyśmy, aby się coś stało po wciśnięciu tego obrazka. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego planując już wcześniej to, że będzie możliwość wciskania w ten obrazek, nie wybrałem Image Button, tylko ImageView. Wybrałem tak, ponieważ między tymi komponentami nie ma żadnej najmniejszej różnicy. Jest jedna różnica. Jeżeli chcemy, żeby ten przycisk, ten obrazek był możliwy do wciśnięcia, musimy dopisać mu parametr clickable, czyli wciskalny.
I w Android clickable true. No i już to jest image button. Teraz jedną rzecz jeszcze musimy zrobić. Musimy powiedzieć, co ma się stać po wciśnięciu tego obrazka. Wpisujemy Android onClick. I tutaj wpisujemy nazwę jakiejś metody. Niech się nazywa na przykład Open Browser. Nie ma takiej metody. Prosimy o stworzenie takiej Android Studio. Została nasza ta metoda utworzona. I teraz musimy wpisać bardzo krótką rzecz. Musimy, może tak, zastanówmy się, co chcemy zrobić. Chcemy otworzyć przeglądarkę. Aby to zrobić, będziemy korzystać z biblioteki Intent. Musimy stworzyć na początku obiekt intent. Piszemy więc intent. Nazwijmy go intent, tak bardzo oryginalnie. Równa się new intent. Chcemy stworzyć obiekt intent. I co będzie co to jest ten obiekt intent? Intent po angielsku znaczy intencja, czyli chęć zrobienia czegoś. Więc stwarzamy chęć, że chcemy otworzyć przeglądarkę, a później będziemy musieli po prostu spełnić tę chęć, czy spełnić marzenie, by otworzyć przeglądarkę. Wpisujemy więc new, czyli to jest new intent. To jest typowa taka formułka tworzenia nowych obiektów w Javie. New intent i tak w nawiasie pierwszym parametrem będzie intent kropka action view, tak, intent kropka action view, action view to mówi o tym, że chcemy wyświetlić coś, że chcemy otworzyć jakąś aplikację i następnie musimy powiedzieć, jakie ma być URI tej akcji. URI piszemy więc tak, oj, tutaj. URI kropka parse i w cudzysłowach wpisujemy URL strony, którą chcemy otworzyć. Wpisujemy więc na przykład http://www.google.com i średnik na końcu. Dlaczego to tworzymy, a nie piszemy po prostu google.com? Dlatego, że Intent przyjmuje <clears throat> jako argument obiekt URI, tak, a nie stringa. I ta metoda pozwala nam na zamianę stringa na typ danych URI. I dobrze, no to mamy stworzone tego intenta, teraz musimy jeszcze spełnić marzenie, czyli wykonać tego intenta. Robimy to poprzez wpisanie start activity w nawiasie intent. Intent. I koniec. To tyle. I po wciśnięciu przycisku otworzy nam się przeglądarka z danym adresem. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!